Dobry koń, stój. Tak. Taką igiełkę Torko dostał w żyłkę i wcale się nie dziwię, że go bolało. Patrzcie, jaka ona jest. Jak ona jest gruba, ta igła. No ale duże zwierzę, gruba żyła, to trzeba porządnie podać szybko. El Toro już po akcji zębowej. E, oczywiście, no tak, patrzcie. Urwał uwiąz, był przywiązany na dwa. Tu jest drugi. E, pan weterynarz był bardzo dzielny, ja też. Nauczyłam się zakładać dudkę. Sama musiałam mu założyć. Nowe doświadczenie. Ale no niestety trzeba było trochę środki przymusu użyć na mojego dzikuna, bo był strasznie waleczny. Strasznie waleczny, ale miał ząbki do robienia, już ma po. Już jest po. Także wstawię wam filmik, jak on miał to robione. Nauczyłam się zakładać, nie wiem jak się to ten przyrząd nazywa fachowo, ale mi się kojarzy z, fil- z filmem, z horrorem. <laughs> Rozwieracz, o, dobrze przyszło. O, teraz jest e, trochę ospały, ale fisiował. Fisiował jak nic. Dość, że ma uczulenie na mężczyzn, to dodatkowo jeszcze zobaczył igłę, to miał fioła takiego konkretnego. Ugryzł mnie, pokażę wam. O. Podczas akcji ugryzł mnie, nadepnął mi na nogę. No ale cóż. A teraz jest otępiały lekko, ale dojdzie do siebie. Zastrzyk zadziałał, także jest. No już, nie bój się, dobry koń. Dobry, trochę stresu miałeś dzisiaj, ale to dla twojego dobra, dzieciaku. No, to dla twojego dobra, kochanie.